ósmego kwietnia odbyło się zebranie wiejskie w Kątach Węgierskich. Było to jak do tej pory najdłuższe zebranie wiejskie w gminie Nieporęt. Poruszono mnóstwo tematów związanych z drogami, z bezpieczeństwem, czy robić progi zwalniające na ulicach, czy ich nie robić. Tyle samo zwolenników, jak i przeciwników. Która ulica jest ważniejsza, aby na niej wykonać utwardzoną nawierzchnię, żeby wszystkim żyło się lepiej. Ale głównym celem zebrania zwołanego przez wójta gminy Nieporęt było wybranie sołtysa i Rady Sołeckiej. Na początku zebrania sołtys Beata Kostro odczytała sprawozdanie z czteroletniej kadencji Rady Sołeckiej.
Czteroletnią kadencję sołtysa oraz Rady Sołeckiej w składzie Beata Kostro, Kawka Monika, Szewczuk Ewa, Smoczyński Krzysztof, Olszewski Łukasz. Chciałabym powiedzieć, że przez te cztery lata naszej kadencji, tej byłej kadencji, tak, która się już odbyła, dokonaliśmy wiele zmian w naszym sołectwie. Powstały nowe drogi, nowe chodniki. Staraliśmy się na bieżąco z radnym i z Radą Sołecką realizować wszystkie wnioski naszych mieszkańców, aczkolwiek nie wszystkie udało się nam zrealizować, dlatego że budżet gminy jest, nie jest gumą i nam się nie, roz, nie rozciąga w żaden sposób. Są realizowane wszystkie, wszystkie realizacje, yy, wszystkie jak gdyby yy, sprawy innych też sołectw i naszych między innymi. Ale teraz tak, wymienię takie mniej więcej najważniejsze, które się odbyły. dwa tysiące jedenasty dwa tysiące czternasty projekt i przebudowa ulicy Bagiennej na kwotę sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące trzysta jedenaście złotych. dwa tysiące jedenasty rok, zakup sprzętu dla O S P Kąty Węgierskie, była to motopompa, dotacja celowa pozyskana przez prezesa, to są środki zewnętrzne na kwotę dwadzieścia tysięcy. W dwa tysiące dwunastym roku rozbudowa była budynku O S P oraz wykonanie tutaj parkingu przed ośrodkiem, ośrodkiem kultury i wystawienie nowej bramy na kwotę sto siedemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt sześć złotych. W dwa tysiące dwunastym roku zakupiliśmy nowy samochód dla naszej O S P. Jest to samochód średni z napędem cztery razy cztery na kwotę trzysta osiemdziesiąt sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. W tym środki zewnętrzne pozyskane również przez pana prezesa to jest dwieście dwadzieścia sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. Urząd Gminy, czyli jak gdyby no, gmina nasza, tak, do, do, dofinansowała nam sto sześćdziesiąt tysięcy do tego samochodu. W dwa tysiące trzynastym roku była budowa sieci wodociągowej w ulicy Wierzbowej na kwotę sto sześćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym utwardzaliśmy ekopłytą ulicę Wierzbową. Była to kwota sto czterdzieści dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem złotych.
dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty budowa chodnika wzdłuż ulicy Akacjowej, był to ostatni etap, który żeśmy e, tworzyli przez sześć lat. Dzięki e, pierwszy etap zaczęliśmy wspólnie tutaj z mieszkańcami osiedla. E, to wykonaliśmy już, zakończyliśmy, już mamy ten połączenie jak gdyby do Legionowa prawie, tak, żeśmy się połączyli ze wszystkimi sołectwami. Łącznie podsumowując, to mamy tak, nasze inwestycje w tej kadencji dwa tysiące jedenasty dwa tysiące piętnasty na kwotę dwa miliony szesnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt pięć złotych. Z tego e, pozyskaliśmy środki, tak, na zakup tego sprzętu dla O S P w kwocie osiemset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. E, corocznie przygotowywaliśmy ołtarz na procesję Bożego Ciała, e, który reprezentuje naszą miejscowość podczas, podczas tej procesji. W dwa tysiące trzynastym roku odbyła się druga już msza polowa tutaj u nas na naszym sołectwie. W tym miejscu chcę bardzo podziękować pani Małgosi Celińskiej, pani Monice Kawka, państwu Krzysztofowi Małgorzacie Smoczyńskim, pani Ewie Szewczuk, państwu Zbigniewowi Danucie Kaniewskim, panu Henrykowi i Alicji Kostrolechowskim, panu Hubertowi Broniec, panu Jackowi Olszewskiemu. Te osoby bardzo nas wspierały w przygotowaniach. Jeszcze nie wymieniłam innych osób, które widzę tu na sali, przepraszam. <laughs> Państwo Kmieciak bardzo nas też również wspierają w tych wszystkich naszych, naszych, naszych inwestycjach i, i, i tworzeniu tego ołtarza, tak? Jest to bardzo duży, duży ogrom pracy i dzięki tym osobom i oczywiście O S P w Kątach Węgierskich i pan Jacek Olszewski jest zawsze głównym jak gdyby projektantem ołtarza głównego i bardzo pięknie nam projektuje, dzięki temu nam się nasze ołtarze, możemy się pochwalić, bo się nie powtórzyły jeszcze, tak? Za każdym razem pani Małgosia wkłada wielki ogrom i wysiłek swój, <laughs> żeby te ołtarze były piękne, kolorowe. Myślę, że nie zawiodłam na swoich wyborców. Zdaję sobie również sprawę z tego, że nie wszystko zostało wykon- wykonane, nie wszystkie prośby były jak gdyby spełnione. Za to mogę przeprosić, tak? No nie, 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 nie zawsze się uda wszystko, wszystko zorganizować, żeby było wszystko w porządku. Kończąc, chciałabym podziękować panu wójtowi naszej gminy Maciejowi Mazurowi, pani Ali Sokołowskiej, zastępcy wójta, panu Jarosławowi Pisarek, radnemu naszej, naszego sołectwa minionej kadencji, pani Bogusi Tomasik, panu Piotrowi Powała, radnym powiatowym minionej kadencji, pracownikom Urzędu Gminy, komendantom jednostek bezpieczeństwa w naszej gminie, Ośrodkowi Kultury, Radzie Sołeckiej oraz wszystkim mieszkańcom, którzy naprawdę bardzo mnie wspierali podczas tej naszej, pod tej, podczas tej kadencji.
Następnie wybrano komisję skrutacyjną, która przyjęła dwóch kandydatów na sołtysa, obecną sołtys panią Beatę Kostro oraz pana Łukasza Olszewskiego. Nowy kandydat powiedział kilka słów do mieszkańców.
Państwa, No, zgłosiłem się jako drugi kandydat, tak? Dobrze jest, żeby był drugi kandydat, żeby była możliwość wyboru. To barwne, barwne przedstawienie pani sołtys, przyznają Państwo, było barwne. Chciałbym zwrócić uwagę na potrzebę właśnie zajęcia się niektórymi sprawami, które no, leżą od jakiegoś czasu. Każdy z Państwa ma takie sprawy u siebie w głowie, myśli o tych sprawach bliżej swojego płotu, trochę dalej. Głównie są to sprawy związane z drogami, z komunikacją u nas we wsi. No i myślę, że drugą sprawą, która jest dość istotna, to jest sprawa kolejnej infrastruktury, sprawa kanalizacji. No i tymi, tymi dwiema sprawami chciałbym się zająć. Zresztą sprawą komunikacji zajmowałem się jeszcze chyba nawet zanim zostałem członkiem Rady Sołeckiej. Jeżeli Państwo pamiętają poprzednie, znaczy pierwotne ustawienie przystanku na ulicy Kościelnej, bardzo niefortunne, no to kilka lat zajęło mi doprowadzenie do tego stanu, który jest obecnie. Wysłałem sporo pism. Myślę, że wszyscy się zgodzimy z tym, że ten przystanek jest teraz w, w miejscu, które bardziej pasuje mieszkańcom. No i chwała za to, że po tych, nie tylko oczywiście moich tutaj zabiegach, udało się ten przystanek przestawić i jest w tym miejscu, w którym powinien być.
Więc trochę mnie dziwią takie, takie rzeczy, że przestawiłem przystanek, że dowiedziałem się od kogoś, że, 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 że próg będzie albo nie będzie. Generalnie bardzo mi przykro, ale to nie jest rola radnych. Radni oczywiście jest rola przekazywania potrzeb i tak dalej, natomiast załatwianie spraw formalnych to tak jak trochę z rządem wykonawczych należy do tego, kto jest odpowiedzialny za, za, daną, za dane rzeczy. Jeżeli pan mówił o przystanku tym wcześniejszym, to te uzgodnienia dosyć długo trwały, one wynikały z uzgodnień z zarządcą drogi, to nie na Kościelnej, tylko na Stróżańskiej, bo pan mówił o Kościelnej, a pewnie chodzi o Stróżańskiej.
Przystanek nazywa się Kościelna.
No tak, no ale to jest ulica Stróżańska, więc tutaj też wymaga, wymaga to zgody zarządcy i też zmiany organizacji ruchu.
Komisja przygotowała karty do głosowania. Rozdała je mieszkańcom według podpisanej wcześniej listy obecności.
Głosować można na jednego kandydata. Kandydatów mamy dwóch, pan Łukasz Olszewski, pani Kostro Beata. W kolejności Kostro Beata, Olszewski, Łukasz. Proszę tego nie brać do siebie, nic nie sugerujemy, po prostu przypadkowo, żeby później nie było. I Głosu-, głosując można stawiając znak X w, w kwadraciku. Nie można stawiać ptaszków, minusów i tych innych. Może być plus, może być x, może wychodzić poza kratkę, byleby był x. Jeżeli będą dwa x przy obydwu nazwiskach, automatycznie głos jest nieważny. Także no odradzamy, lepiej się za-, z-, zdecydować. E, I no to rozumiemy, że ktoś się po prostu wstrzymuje od głosu.
A jak nie będzie żadnego?
Tak, kandydaci beznadziejni, nie ma na kogo głosować.
Po oddaniu głosów i przeliczeniu ich przewodnicząca komisji odczytała, co następuje.
Protokół Komisji Sekrutacyjnej z wyboru sołtysa wsi Kątów Węgierskich w dniu ósmego kwietnia dwa tysiące piętnastego rok. Czytam od góry. Komisja w składzie przewodnicząca Kostro Katarzyna, Pisarek Jarosław, Pisarek Barbara, Dam Świerkocka Marta, Pietrucha Paweł. E, osób obecnych na zebraniu sto trzydzieści trzy według listy obecności, osób uprawnionych do głosowania sto trzydzieści trzy, osoby, które wzięły udział w głosowaniu sto trzydzieści dwie osoby, e, głosów kart nieważnych zero i e, jeśli chodzi o głosy na poszczególnych kandydatów, Kostro Beata sto dziewięć głosów, Olszewski Łukasz dwadzieścia trzy. E, czyli no tutaj wiadomo, że sołtysem została Kostro Beata.
No, y, Pani Beato, y, chciałem bardzo serdecznie pogratulować. Y, gratuluję, naprawdę imponujący wynik. Panie Łukaszu, gratuluję również. Koty pierwsze za płoty, albo nie pierwsze. Gratuluję, też bardzo dobry wynik. Duże brawa jeszcze dla naszych kandydatów. Y, co mogę powiedzieć? Macie co chcieliście. Yy, Teraz, yy, i teraz Rada Sołecka. Posłuchajcie, Rada Sołecka składa się z czterech osób plus piąty sołtys, więc komisja skrutacyjna będzie przyjmowała obecnie kandydatów do Rady Sołeckiej.
Następnie przyjęto sześciu kandydatów do Rady Sołeckiej. Ponownie przygotowano karty do głosowania. Po oddaniu głosów oraz przeliczeniu ich odczytano protokół z głosowania tajnego.
A więc tak, osoby, które były na zebraniu na liście, to było sto trzydzieści trzy osoby. Osoby, które wzięły udział w głosowaniu, to już jest dziewięćdziesiąt dwie osoby. Głosów kart nieważnych zero. I wyniki losowały się tak. Broniec Hubert sześćdziesiąt osiem głosów, Hawryluk Agata siedemdziesiąt dwa, Kawka Monika sześćdziesiąt sześć, Kmieciak Barbara pięćdziesiąt osiem, Polichnowska Izabela trzydzieści cztery i Zając Kamil dwadzieścia. I przechodzą do Rady Sołeckiej Hawryluk Agata, która ma najwięcej. Później następną osobą był Broniec Hubert, Kawka Monika i Kmieciak Barbara.
E, gratulujemy. E, czy są jeszcze jakieś pytania? Może jakieś łatwiejsze trochę, co?
Nie ma.
Nie ma? Dobrze, dziękuję bardzo. Życzę miłej nocy. Dziękuję bardzo za obecność. Uważam zebranie za zamknięte.